Krzysztof Węcki, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmowy Tygodnia. A dzisiaj moim Państwa gościem jest wieloletni radny Rady Miasta Kościerzyna, pan Kazimierz Maszk. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa, witam pana redaktora.
Na początek poprosiłbym o krótkie przedstawienie swojej kariery, jeżeli chodzi o samorząd, bo z tego, co ja kojarzę, to jest pan prawie od początku radnym, jak nie w jednym samorządzie, to w drugim.
Tak, panie redaktorze, ja w samorządzie jestem, tak już teraz myślałem, od 92 roku, czyli jak nastała, że tak powiem, demokracja, no łatwo policzyć, że jest już 30, ponad 30 lat.
Czyli początek. Jak pan myśli, rozwija się ta nasza świadomość taka samorządowa na przestrzeni tych wszystkich lat?
Myślę, że zdecydowanie tak. Pamiętam moje pierwsze lata, gdzie przez pierwsze 2 lata rzeczywiście musiałem się uczyć, bo to było coś nowego dla mnie. Działałem w samorządzie. I to było zbiegło się w tym czasie, jak ja też zakładałem prywatną firmę i to tak troszeczkę było zbieżności. Tu firma się rozwija, z czym to się wszystko wiąże, finanse, organizacja pracy. Tak samo w samorządzie też, bo i organizacja urzędu, i wszystkie finanse, i wszystkie, że tak powiem, struktury działalności, czym miasto się zajmuje. No, to było dla mnie no, wielką szkołą, ale myślę, że jakoś tam z tego wnioski wyciągnąłem, czegoś tam się nauczyłem. No i, że tak powiem, było, oprócz przygody było to również, myślę, że korzystne dla miasta, bo staraliśmy się zawsze być radnymi, którzy działają dla dobra miasta, to, co jest miastu najbardziej potrzebne.
Mhm.
No, w każdym razie tak staraliśmy się działać, no a inwestuje się na tyle, na ile materii staje. Nie?
Jasne. A jak pan oceni merytoryczną zdolność radnych do podejmowania właśnie mądrych takich dla miasta uchwał na przestrzeni tych lat? Czy też ci ludzie, bo tam różni ludzie bywali w tej radzie, pan z racji tego, że jest prawie od początku, to czy też dojrzewamy jako społeczeństwo takie obywatelskie do zarządzania sobą właśnie w takiej roli radnego?
Myślę, że tak, zdecydowanie, gdyż na początku też zaobserwowałem, że wielu było też nie przedsiębiorców, ale nauczycieli, którzy bardziej byli ustawieni na konsumpcję, natomiast ja jako przedsiębiorca zawsze patrzyłem na to, żeby najpierw środki pozyskać, zarobić i wtedy dopiero z tych środków, które my mamy, wtedy dopiero możemy dzielić i z tych inwestować. Nie wszyscy to rozumieli, no ale myślę, że na dzień dzisiejszy już jest zdecydowanie większa świadomość społeczeństwa i ludzi, i radnych, tych, którzy w tej chwili już działają w radach.
Jak pan oceni ten pierwszy, za chwilę rok nowej kadencji? Tak naprawdę zasiada pan po drugiej stronie, czyli w opozycji, można tak powiedzieć. I chciałem zapytać, jak się panu współpracuje z nowym burmistrzem, to nowe spojrzenie, inny sposób zarządzania, w ogóle inna generacja, bo to młodszy człowiek.
No tak, rzeczywiście, no jest w tej chwili dopiero rok minął od burmistrzowania nowego burmistrza pana Dawida.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o takie bezpośrednie kontakty, no to miałem zdecydowanie częstsze, bliższe kontakty z poprzednim burmistrzem, który byliśmy w koalicji. Rządziliśmy teraz rzeczywiście po wielu latach jestem dopiero <laughs> w opozycji. Chyba po raz pierwszy tak na dobrą sprawę. I tu sprawy się mają nieco inaczej, chociaż mówię, nie powiedziałem, że kontakty są złe. Kontakty są możliwe na w miarę możliwym poziomie. Jak potrzebuję jakieś po prostu tematy konkretne, które dotyczą nie tylko mnie, ale miasta, to pan Dawid jest otwarty na rozmowy w kwestiach, których no, <clears throat> rzeczywiście interesują, no to składam interpelację, chociaż na ostatnią interpelację jeszcze nie otrzymam, nie uzyskałem odpowiedzi, ale mam również kilka innych kwestii, gdzie no, umówiłem się z burmistrzem, że do niego przyjdę i będziemy rozmawiać tam już, że tak powiem, w konkretnych tematach, które interesują mnie, a dotyczą oczywiście miasta.
Przypomnijmy konkretnie, które tematy pana interesują jako radnego, a które...
Jezioro Gałęźne, bo tam rzeczywiście trzeba zrobić koniecznie tą ścieżkę wokół jeziora.
Mhm.
Chodzi o pomoc też, pomoc dla wędkarzy. Chodzi również o ten przejazd teraz kolejowy, który tam ma być zamknięty, bo kwestia komunikacji, bo jednak ja w tamtym akurat regionie prowadzę działalność gospodarczą i to w dosyć dużym stopniu nam utrudni nam działalność, utrudni komunikację, nie tylko moim przedsiębiorstwu, ale również i tym mieszkańcom, którzy tam są.
Zamknięty.
I to jest taka dosyć trudna sprawa. Dziś rozmawialiśmy na Komisji Komunalnej, gdzie też nie otrzymaliśmy de facto żadnych odpowiedzi, bo to wszystko jest związane z tym, w jakim tempie będą realizowane te inwestycje, które już wchodzą w tej chwili.
Czyli jeszcze nie mamy konkretnej decyzji, którędy będzie przebiegał objazd.
Nie.
Mhm.
Dokładnie tak jest. No i twierdzę, że najpierw musi być tam zrobiona cała, że tak powiem, kanalizacja, elektryka, te wszystkie infrastruktury ziemne i później dopiero będzie to robione. Od tego to jest zależne. Nie? Od tego zależne, kiedy nam zrobią jakiś tam przejazd. Nie?
Ostatnie 8 lat tak naprawdę obfitowały w gigantyczne, można powiedzieć, środki inwestycyjne dla samorządów takich jak nasze miasto. No, nowy rząd Donalda Tuska zmienił priorytety inwestycyjne, jeżeli chodzi właśnie o samorządy lokalne i tak naprawdę tych pieniędzy łatwych już nie ma i wszystko na to wskazuje, że nie będzie. Jak pan oceni ten nowy budżet na rok 2025? Tak naprawdę już mamy prawie maj, czyli za chwilę pół roku. I jakie inwestycje dla pana są najważniejsze?
Tak, panie redaktorze, rzeczywiście poprzednie lata, 8 ostatnich lat było bardzo bogatych. Widzimy to w naszym mieście, ile tutaj było zrobionych ulic, chodników, przejazdów, ile obiektów. No ostatnio oddawaliśmy obiekt sportowy, halę przy szkole numer 3, która kosztowała tam 13,5 miliona złotych. I z tego miasto tylko milion wyłożyło.
A milion tylko zapłaciliśmy.
Widać, jaka była tutaj operatywność poprzedniego burmistrza Majewskiego, który rzeczywiście rzucił wszystko na swoją szalę, żeby te inwestycje zrobić i chwała jemu za to. Natomiast porównując budżet 2024-2025, chociaż ten budżet jest większy, przynajmniej około prawie 15 milionów, bo poprzedni budżet był gdzieś 156 milionów, z tego na inwestycje były przeznaczonych 36 milionów, co pamiętam, to było 22% budżetu. Ten tu budżet jest mniej więcej 178 milionów, a na inwestycje przeznaczonych jest tylko 21 milionów, co jest niespełna 15%. A więc tutaj jest spora różnica, jest to budżet bardzo zachowawczy. No, konieczne jest dokończenie, właściwie zrealizowanie inwestycji, które były planowane. Planowane była ulica Gałczyńskiego <clears throat> ze skrzyżowaniami, z kanalizacjami. No na tę inwestycję akurat środków jest, natomiast planowaliśmy całą ulicę Curie-Skłodowskiej, też przebudowy i niestety nie będzie ona w całości zrealizowana, tylko w części. Również ulica Wierzysko, którą planowaliśmy, ta została na razie, że tak powiem, wstrzymana, ona jest tylko w toku dokumentacji.
A co tam było planowane?
No, też tam ulica Wierzysko, tam miały być też kanalizy zrobione, woda i chyba jakieś tam jeszcze elektryczne rzeczy. I wtedy dopiero na koniec asfalt i to zostało na ten czas wstrzymane, gdyż brak środków. Zresztą, panie redaktorze, odpowiedzią na to jest taki fakt, że z naszego województwa pomorskiego 120 podmiotów ubiegało się o dotację, o współfinansowanie, natomiast tylko 10 samorządów otrzymało dofinansowanie. My jako miasto Kościerzyna nie otrzymaliśmy nic, 0 złotych, wobec tego musieliśmy z tych większych inwestycji po prostu też zrezygnować, takie zwierzyska póki co też zrezygnowaliśmy, bo nie ma na to środków. A żeby inwestycja jako taka poszła, dlatego będzie Gałczyńskiego, będzie w całości zrealizowane. Curie-Skłodowskiej na tyle, na ile będzie stać środków. Może w międzyczasie jeszcze jakieś środki uda się pozyskać, no bo nie sądzę, żeby rząd był tak sztywny, żeby nic nie dał samorządom. Bo to, co dostajemy, ten budżet jest większy z racji PIT-u i CIT-u, no to jest 15 milionów, ale to są pieniądze, to właściwie to są pieniążki, które można zużyć na wszelkie cele. Natomiast za starego rządu to były wszystkie środki że tak powiem, z poszczególnych tytułów i nie można sobie było wziąć środków z jednego tytułu, przerzucić na drugi. Ale było to bardzo dobre, dlatego że samorządy były wtedy zobligowane wydać te środki, które pozyskały na konkretne cele inwestycyjne.
Mhm.
I te samorządy, które miały przygotowane plany inwestycyjne, miały projekty, to te właściwie prawie wszystkie samorządy otrzymywały środki. Może nie w pełnej wysokości, ale tak jak nasze miasto otrzymało bardzo dużo środków, no i z tego bardzo się cieszymy i liczę na że ten rząd, no nie wiem, na razie wygląda to bardzo źle, bo niestety nie daje nam środków, tak jak mówię, nasze miasto nie uzyskało nic, a bez inwestycji to niestety coś mamy. Kto naprzód nie idzie, ten cofa się. I tylko inwestycje dają po prostu rozwój gospodarczy, bo bez tego się nie da, bo to dotyczy się przecież wszystkich przedsiębiorców, którzy korzystają na tym, bo miasto inwestując robi przetargi i daje ludziom pracę, przedsiębiorcom, no a jak tego nie będzie, no to niestety będziemy się cofać. Już w tej chwili widać recesję powolną, bo tak jak w moim przypadku to już jest też, widzę, że mam mimo tej samej ilości odbiorców, ale mniejszej ilości już paliwa sprzedaję.
Produktów. Mhm.
Tak jak na przetargach Urząd Miasta, który organizuje, tak jak kiedyś tam były 2, 3, 4 oferty wpływały, na przetargi do dziś już jest 8-10 ofert wpływa, a więc to świadczy o tym, że coś się w gospodarce złego zaczyna dziać, bo już coraz więcej firm ma problemy z zabezpieczeniem, że tak powiem, frontu robót dla swoich pracowników.
Mhm.
A to jest rzecz no, niedobra i niebezpieczna.
Dobrze, to przypomnijmy jeszcze, jakie inwestycje były planowane w poprzedniej kadencji jako kontynuacja, czyli mówimy o panu Wierzysku, które nie będzie robione, Gałczyńskiego, która zostanie skończona, a co jeszcze, bo tak na pewno długofalowe były pomysły.
No. Zostanie skończone. I w tej chwili jeszcze tak, modernizujemy tutaj ten park miejski tam przy ulicy 8 Marca, bo tam lato był.
Tak. Mhm. Na 1 czerwca ma być gotowy.
Tak jest, bo tam były środki jeszcze z poprzedniej kadencji, były tam ponad 2 miliony, mieliśmy też, pozyskaliśmy środków i to będzie całe zrobione.
Mhm.
Natomiast mówię, to Jezioro Gałęźne, jeszcze jeden inwestycja mi uciekła, to też jest dla mieszkańców jest to potrzebne. Również za Urzędem Miasta park, który tam już w tej chwili jest pozwolenie na budowę i już od 4 czy nawet 5 lat się rozmawiało o tym, żeby wreszcie tam zrobić ten park miejski, żeby coś ludzie mieli w Kościerzynie gdzie pójść na spacer spokojnie sobie, że tak powiem, pospacerować soboty, niedzielę. No tam są idealne warunki i już w tej chwili pozwolenie na budowę jest wydane, ale niestety póki co nie ma na cel środków i nie wiem, kiedy te środki, nie wiem, kiedy te środki zobaczymy.
Czyli stoimy w miejscu.
Dzisiaj akurat na Komisji Komunalnej też zadam pytanie naczelnikowi infrastruktury, ile jest łączna wartość tych inwestycji, które on tam przedstawiał i ile na ten cel pozyskano środków zewnętrznych. Niestety, mówi, nie jest na to pytanie przygotowane i <laughs> nie potrafi odpowiedzieć. Ile łącznie teraz w tym planie inwestycyjnym jest, bo generalnie w budżecie jest 21 milionów na ten rok na inwestycje. No to jest bardzo mało. Powinno być przynajmniej 40 milionów.
Tak jak już jesteśmy przy tych wyzwaniach inwestycyjnych na najbliższe lata, to ja też zapytam o poprawę powietrza w Kościerzynie, bo tak naprawdę od dłuższego czasu zmagamy się, tak naprawdę od początku zmagamy się, walczymy o czystsze powietrze. Było kilka programów, w ramach których już część mieszkańców podłączyła się czy to do gazu, czy do sieci Koseko, czy też zakładała sobie niskoemisyjne źródła ogrzewania. Jak to wygląda w Kościerzynie w tej chwili i czy to jest problem i czy faktycznie trzeba jeszcze powalczyć o to czystsze powietrze?
No myślę, że do emisji zerowej raczej nie dojdziemy, bo węgiel i drewno się paliło od wieków i na pewno palić się będzie.
Mhm.
Rzecz w tym, że nie wszystkich stać na wymianę kotłów, tych kopciuchów.
Mhm.
I gdyby na dzień dzisiejszy ci wszyscy, którzy akurat palą jeszcze węglem, drewnem czy czymkolwiek tam, zgłosili się do Urzędu Miasta, żeby dostać tą dotację na wymianę pieców, to niestety miasta na to nie stać.
Mhm.
Bo my corocznie około tam 50-60 wniosków dopiero jest realizowanych, a jeszcze jest około chyba, jeżeli dobrze pamiętam, 2000 chyba jeszcze takich i palenisk jest, nie?
W mieście.
Tak, w mieście, także to byłoby no, bardzo duże obciążenie dla miasta.
Mhm.
Natomiast myślę, że tak źle nie jest, dlatego tak jak w ubiegłym roku pozyskaliśmy chyba 5 milionów 300 tysięcy na kogenerację dla Koseko, gdzie tam z oczyszczalni jest gazownia, gdzie po prostu biogazownia, tak jest.
Biogazownia. Mhm.
Tam pozyskujemy stąd, że tak powiem, nie tylko energię, głównie energię cieplną, bo najpierw jest przerabiana na elektryczną i na cieplną i to też już zmniejsza, że tak powiem, wydzieliny z komina, bo to już zmniejsza, że tak powiem, emisja, tak jest, bo mniej potrzeba węgla, także powolutku cały czas idziemy.
Emisję. Mhm.
Myślę, że i nasze miasto i tak jest w lepszej, że tak powiem, sytuacji niż jeszcze wiele innych miast w naszym województwie.
Mhm.
Pod tym względem, jak się analizuje, jakie miasto jest na jakim etapie. Nie?
Działa pan też w szeroko pojętej kulturze, bardziej w folklorze, że tak powiem. W związku z tym zapytam pana, jak pan ocenia zmiany w kulturze, bo mamy nowego dyrektora, mamy nową wizję rozwoju kultury w mieście. Jak ona pana zdaniem powinna wyglądać, żeby spełnić oczekiwania mieszkańców?
No rzeczywiście, panie redaktorze, w kulturze siedzę już od <laughs> 40 lat, z tym, że przez ponad 30, prawie 35 lat byłem członkiem zespołu pieśni i tańca, który był trzonem takim tej reprezentacji miasta na zewnątrz w sferze kultury. I było to za poprzednich dyrektorów, bo dyrektorów przeżyłem trzech, no w tej chwili jest zmiana dyrektora. No trudno mi dzisiaj je ocenić, dlatego że ja osobiście nie znam jej. Na plany rzeczywiście ma dziewczyna ambitne. Co z tego wyjdzie, będziemy mogli ocenić, myślę, że po sezonie. Natomiast bardzo cenię to, że były na rynku te, że tak powiem, spotkania takie kameralne, bo to autentycznie jednak ludzie są tego spragnieni i dobrze to powróciło na rynek, bo jednak do Ogródka Jordanowskiego nie wszyscy wchodzili. Natomiast przez rynek największa ilość i turystów się przewija i to jest dobrze, że tam uważam, że powinno być w dalszym ciągu to utrzymane i że przez cały sezon, tam czerwiec, lipiec, sierpień, powinny być te ogródki.
Mini koncerty.
Takie mini koncerty jak najbardziej powinny być też w oparciu i o gwiazdy, ale też i o lokalnych naszych też wykonawców, bo mamy naprawdę na dzień dzisiejszy sporo jest takich grup młodzieżowych, ale też i solistów takich, którzy tam dwie, trzy osoby też prezentują całkiem niezłą kulturę i myślę, że jest to najtańsze, bo wiadomo, artyści sobie tam <clears throat> Cenią się, a muzykę puszczają z dyskietki i on sam śpiewa.
O nasz lokalny. Cenią się.
Natomiast tutaj w naszym środowisku jest sporo takich, że całe grupy przyjeżdżają i chciałyby się zaprezentować, pokazać i myślę, że nowa pani dyrektor, że skorzysta z tej formy takiej teraz w sezonie letnim i wprowadzi coś takiego.
To ja zapytam jeszcze, bo tak naprawdę Zjazd Kaszubów, który miał miejsce w zeszłym roku, pokazał, że my nie mamy miejsca na duże wydarzenia plenerowe. Tak naprawdę kiedyś był stadion, w tej chwili mamy nowy stadion, szkoda go pod koncert wykorzystać. Został nam ogródek jordanowski, który jest w stanie takim, jakim jest.
Ale on No.
No i ten rynek. Jak pan myśli, gdzie powinna Kościerzyna się skupić?
Ogródek Jordanowski, już odpowiadam, Ogródek Jordanowski nie spełni, że tak powiem, wymagań zjazdu Kaszubów. No przecież mamy stadion, Ale mamy dwie płyty.
Ale nawet na większe koncerty.
To ja uważam, że na tej drugiej płycie, na tej starej płycie jak najbardziej można organizować koncerty. Tamta druga płyta niech jest na wydarzenia sportowe.
Ta górna. Teraz.
Tamta dolna, myślę.
Dolna na wydarzenia.
Tamte.
Mamy nowy stadion u góry, z nową bieżnią, z nową murawą.
No tak, który jest lekkoatletyczny stadion, oczywiście.
Tak.
Ale ja myślę, że koncerty tutaj mogły jak najbardziej być.
Na tym nowym stadionie?
Tak, myślę, że tak. To by niczemu nie przeszkadzało i on by służył, przecież i tak służy sportowcom chyba tylko na treningi.
boiskowe, natomiast zawody się odbywają tam na tym drugim, na tej niższej płycie z tyłu.
No ale jakby weszła i duża ilość ludzi, no to z tej murawy tak naprawdę nic nie zostanie.
Też. Nic się nie stanie, za kilka dni trawa się <laughs> odbuduje. Jest tyle, że może będzie trawa bardziej, murawa bardziej ubita, ale myślę, że nie będzie, do treningu to nie będzie przeszkadzało. Ja jestem za tym, żeby jednak te wszystkie imprezy, większe imprezy plenerowe odbywały się właśnie na stadionie, bo jest tam też w miarę dosyć dobra komunikacja. W tej chwili po modernizacji jest tam troszeczkę więcej miejsc jeszcze parkingowych z tyłu.
Mhm.
I jest tam, no przejazd był i jest, on jest słaby, ale w każdym razie jak jest duże natłoczenie, dużo ludzi, to wtedy można część, powiedzmy, tą uliczką, która idzie wzdłuż torów, tam też uruchomić komunikację.
Mhm.
Nie?
To jak już jesteśmy tam w tym miejscu, to zapytam o miejsce po byłym tartaku, bo tam też dużo się dzieje. Różne są na ten temat zdania, różne plotki. Widzi pan to jako element infrastruktury sportowej, ten teren miasta?
Nad tym trzeba by się zastanowić rzeczywiście, no nie wiem, czy on by spełniał jakieś wymagania, byłyby tam potrzebne naprawdę chyba spore pieniążki, żeby tam zrobić jaką trzecią płytę sportową. Chyba że tak awaryjnie, no to jakieś imprezy plenerowe, ale na ten moment na pewno on nie spełnia tych warunków.
Jako teren, bo tam mówiło się jakiś kort tenisowy kryty, takie rzeczy różne tam się.
No jako teren, w sumie jako, tak jest, jako teren, no to on jest bardzo blisko tu położony, dobrze skomunikowany, bo przecież jest przy głównej ulicy, także tam jest możliwość też parkingu.
Też pewnie w jakiś sposób naturalnie połączyłby ten park za urzędem z tą infrastrukturą sportową.
Też. No tak, pod tym względem to by było, mogłoby to być funkcjonalne, ale jeszcze, tak jest, ale jeszcze się tutaj na ten temat, że tak powiem, nie myślałem, co z tym obiektem zrobić, bo rzeczywiście szkoda go było.
Mhm. Takie centrum rekreacyjne całe. Mhm. Ale jest pan za tym, żeby miasto jednak walczyło o ten teren,
No póki co myślę, że on chyba jest w gestii miasta, bo przecież...
czy nie? Teraz jest w gestii Skarbu Państwa i zarządza nim powiat. No jest podobno.
A no tak, no to pewnie utrudnia tutaj negocjacje, chociaż no, bo słyszałem też, że powiat tam chciał swoją siedzibę nową.
Mhm. No bo powiat chciał tam swoją siedzibę.
No ja nie wiem, czy akurat, czy to by było <laughs> dobre miejsce, chociaż no, nie neguję tu niczego, ale uważam, że rzeczywiście miasto powinno o ten teren zawalczyć, bo jednak miejsce jest bardzo dobre, punkt jest naprawdę super.
Mhm.
Szkoda by było, żeby tam jakiś znowu jakiś wszedł może biurowe, czy jakaś znowu jednostka handlowa, nie?
Biurowiec.
Bo tych sklepów już mamy przecież handlu dosyć, także broń Boże, żeby tam żaden handel nie wszedł, nie?
I to samego obcego handlu.
No dokładnie właśnie ja.
Nasz handel się zwija, obcy handel wysysa nasze pieniążki.
No niestety, bo tych
Dobrze, i tak kończąc, zapytam pana jako przedsiębiorcę, bo tak jak pan powiedział na początku, od 92 roku funkcjonuje pan właśnie na rynku kościerskim jako przedsiębiorca.
Ja.
Czego pana zdaniem brakuje lub co miasto może zrobić dla przedsiębiorców, żeby polepszyć no, robienie biznesu u nas?
No co miasto? W gestii miasta jest w zasadzie tylko to, żeby obniżało ewentualnie podatki, bo to jest jedyna droga, gdzie...
Ale dzieje się odwrotnie, bo podwyższane są podatki.
No bo to jest, no niestety, jest także inflacja niestety, ale co roku mamy tam 4, 5, 6% jest poziom inflacji i o ten poziom są dźwigane podatki, czyli generalnie utrzymujemy się cały czas na jednakowym poziomie.
Mhm.
Natomiast no co miasto my oprócz tych obniżenia podatków mogło zrobić? No, mamy przygotowane tereny inwestycyjne dla przedsiębiorców, ale tam przy ulicy Przemysłowej, tam z tyłu, tam jest przygotowana jest droga, zrobiona ulica Zakładowa, która prowadzi tam do takiego trójkąta przemysłowego i tam są wolne tereny jeszcze, tam z przyjemnością.
Już coraz mniej ich mamy. Mhm. Mhm. Czyli mamy przygotowaną infrastrukturę.
Tak, infrastrukturę pod przedsiębiorców jest przygotowane.
To co powinniśmy zrobić, żeby zachęcić do inwestycji?
No. No to można, jeżeli by się znalazł rzeczywiście inwestor, no to zwolnić go na kilka lat z podatku w ogóle, bo jednak miasto by otrzymało wtedy w postaci PIT-u, CIT-u zwrotów tych podatków, które jeżeli firma jest tu zarejestrowana, no to wtedy byśmy z tego tytułu uzyskali swoje pieniążki, a z podatków nieruchomości z powodzeniem można by było zwolnić.
Mhm.
Ja na pewno bym zagłosował za tym, żeby tylko pozyskać jakiegoś przedsiębiorcę. Sam tutaj rozmawiałem, ale niestety jest to trudna sprawa, żeby w dobie dzisiejszej zdobyć dobrego przedsiębiorcę, żeby zainwestował spore pieniążki. W tej chwili, mówię, wkracza taka recesja i musimy chyba parę lat pewnie poczekać na zmianę koniunktury, bo w tym momencie koniunktura nie sprzyja inwestowaniu i pozyskiwaniu nowych przedsiębiorców.
Mówimy o tym. Mhm.
Według mojego odczucia. Bo ja sam wiem, jak my przebywamy dosyć duże trudności w utrzymaniu firmy, koszty cały czas rosną, energia rośnie i nie tylko energia, i płace tak samo rosną i musimy sprostać tym zadaniom.
Już tak.
I dla przedsiębiorcy naprawdę niewiele zostaje.
To jeszcze zapytam, jak mówimy o tej recesji, to też demograficzną zapaść mamy. Z tego co wiem, to coraz mniej rodzi się dzieci, coraz więcej ludzi umiera, także mamy minusowy przyrost.
Dokładnie tak. I tutaj to jest no bardzo smutna nasza polska rzeczywistość, bo akurat też analizowałem w naszej parafii, ile było urodzeń, ile chrztów było, tak jak poprzednie lata było 72 chrzty, w tym roku chyba było tylko 39, no to jest to spory spadek i jeżeli nie będzie wzrostu dzietności, to niestety będziemy się zwijać, bo przecież to wszystko potrzeba dla dziecka i mieszkanie, i ubranie, i cokolwiek.
Jak pan to skomentuje?
I to wszystko powoduje pobudzenie koniunktury gospodarczej. A jeżeli no niestety jest nas coraz mniej i to jest to bardzo smutne, że rodzice, młodzi rodzice na wszystko mają czas, tylko nie na dziecko, wolą pieska niż dziecko. A to naprawdę jest, no to jest klucz do rozwoju. Jeżeli nie będzie dzietności, to niestety będzie u nas no coraz gorzej. No nie wiem. Ja bym czuł.
Czy tu też miasto może w jakiś sposób zachęcić w tej materii?
No jedynie preferencyjne warunki żłobki, przedszkola, chociaż tutaj na razie mamy w miarę niezłe warunki, jeżeli chodzi o miejsca i także ktokolwiek chce, to może ulokować swoje dziecko, czy w żłobku, czy w przedszkolu.
Mhm.
W tej chwili przygotowujemy Puchatek też tam do nowych warunków, będzie to już placówka miejska, tak poprzednio ona była sprywatyzowana, w tej chwili tam jest zmodernizowane. Także myślę, że miasto tutaj no, jest w niezłym położeniu, jeżeli chodzi o to, żeby zabezpieczyć potrzeby rodziców i małych dzieci.
Kazimierz Maszk był moim Państwa gościem. Ja Panu bardzo dziękuję za rozmowę. Niestety czas nas goni, a moglibyśmy jeszcze porozmawiać drugie pół godziny, ale będzie <laughs> okazja.
Oj, tematów na pewno by było i było, nie? <laughs> No.
Dziękuję jeszcze raz za wizytę w studium.
Również dziękuję panu redakorowi, dziękuję wszystkim widzom.
Do widzenia.